Dobra, szybko jakąś taktykę trzeba wymyślić i zrobić im nalot. No jakbym miał ten czar, to by poszło gładko, ale tu tego czaru nigdzie nie ma.
Wyczerpują się zapasy złota.
Tu jest czar, ale to jest błyskawica. A błyskawicę mam. Tu nie ma żadnego czaru. Neutralny wampir. No lipa niestety. <clears throat> A te pułapki chyba nigdy się nie zdeaktywują. To są nieskończoność.
Nie stać cię na trening stworów.
Ewentualnie mógłbym wziąć jakiegoś silnego stwora. Może orka wezmę. Jeśli jakiś przeżył na 10, jasne, że tak. I sobie tam przejdę. Nie powinien zginąć. Ale widzę, że coś się denerwuje.
Nie stać cię na trening stworów. Wyczerpują się zapasy złota.
Kiedyś się w końcu to wyłączy. A mogę w nie uderzać?
Zaatakowano twoje stwory.
Dużo mi to nie pomoże. O, włączę. Nic mi to nie pomogło.
Zaatakowano twoje stwory. Nie stać cię na trening stworów. Dzień wypłaty. Sługi irytują się. Nie masz czym płacić. Wyczerpują się zapasy złota.
Smok. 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 Na pewno.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Oczywiście. Te najciężej pracujące zawsze najbardziej narzekają. To też mogę sprzedać.
Stwory potrzebują większego legowiska.
Nie ma większego legowiska.
Nie stać cię na trening stworów.
<clears throat> Ja pamiętam, że tutaj się dostawało czar.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Stwory dezerterują. Sługi irytują się, nie masz czym płacić. Stwory potrzebują większego legowiska.
<clears throat> Jak tu się ten czar dostawało? Oj, oj, oj. Tu było.
Stwory dezerterują.
A, specjalny przedmiot.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić. Nie stać cię na trening stworów. Wyczerpują się zapasy złota.
A, kurde, już myślałem, że mogę je pominąć. Oczywiście te pułapki, a tu lipa.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić. Masz za mało złota. Nie stać cię na trening stworów.
Ale może jakbym wyciągnął przynajmniej
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
tego rycerza w jakiś sposób.
Wyczerpują się zapasy złota.
Wezmę jakiegoś szybkiego stwora. Chodź tu.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
Teraz szybko. Teraz chcę, żeby ten rycerz poszedł za mną. Trochę będzie szkoda tego orka, ale co mi tam. Jeszcze się walnie ten czar. Kurde, jeszcze jedno.
Wyczerpują się zapasy złota.
Okej, już mnie widzą.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
Ała.
Zaatakowano twoje stwory.
Zdech.
Nie stać cię na trening stworów. Twe sługi przegrywają. Stwory dezerterują.
Jak ja sobie poradziłem z tymi pułapkami? Nie no dobra, idę ich tam rozwalić. Bo mnie to dobija. Trzeba sobie poprawić humor jakoś.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
Chyba zabijanie mnie w innej klimaty.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają.
Sługi wygrywają.
Nieźle mu się zerwało. Ale o to chodziło.
Twoje stwory atakują wroga. Sługi irytują się, nie masz czym płacić. Wyczerpują się zapasy złota. Sługi wygrywają. Sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają. Twoje stwory atakują wroga. Nie stać cię na trening stworów. Twe sługi wygrywają.
Przynajmniej mam już w końcu te kryształki.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić. Stwory dezerterują.
Co tu jeszcze jest? Gdzieś tu muszą być pieniądze. Ten się zaciął.
Nie stać cię na trening stworów. Sługi irytują się. Nie masz czym płacić. Wyczerpują się zapasy złota. Nie stać cię na trening stworów.
A to są drzwi, no i co z tym drzwiami?
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Po prostu nie wiadomo co z nimi. Dobra, olej już te zajmowanie terenu, kop. Bo muszę ci braciszków zrobić jakoś. Co to jest?
Nie stać cię na trening stworów. Sługi irytują się. Nie masz czym płacić. Wyczerpują się zapasy złota.
Co? Czekaj, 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 obróć, obróć. Fuck, obróć. Niszczenie ścian! Wiedziałem, że tu gdzieś jest.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Te ściany zostaw w spokoju.
Nie stać cię na trening stworów. Wyczerpują się zapasy złota.
Okej.
Sługi irytują się.
Idzie nadzwyczaj dobrze.
Nie masz czym płacić.
Oprócz tego, że znowu timera nie włączyłem. Dobra, tego chlika wytworzę tu.
Nie stać cię na trening stworów.
Mam ten czar?
Wyczerpują się zapasy złota.
Nie, chyba ten czar trzeba jeszcze zanieść. A no, on go tacha. Okej. Ale z tego co pamiętam, ten czar był cholernie drogi. Chyba 10 tysięcy trzeba było wydać na podstawowe jego użycie.
Masz za mało złota. Nie stać cię na trening stworów.
Okej. Użyje się maksymalnej mocy, weźmie się wszystkie stworki i pojedziemy z tym koksem. Przyniósł już ten czar? Jeszcze nie. Gdzie on jest? Okej, tu idzie. Jak to dziwnie wygląda.
Nie stać cię na trening stworów.
Jak jakaś fryzura. Tu jest mnóstwo kasy.
Dzień wypłaty.
Tego się obawiałem. Ile płacę stworom? 12 tysięcy. Nieźle. Ale ten czar 10 tysięcy.
Wyczerpują się zapasy złota. Sługi irytują się. Nie masz czym płacić. Nie stać cię na trening stworów.
Duch? Duch się irytuje. To masakra po prostu. Trzeba kopać jeszcze więcej. Będą próbować naprawiać te ściany.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
O, przyszła menda jedna i poszła. Znowu taka pielgrzymka idzie.
Wyczerpują się zapasy złota.
No właściwie... Co tu jest z tej strony?
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Najważniejsze jest to, że orki się nie irytują. Nic nie ma. 3000 dopiero.
Wyczerpują się zapasy złota. Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Kiedy skończy się ten dzień wypłaty, będzie już ok.
Gra zapisana.
I znowu zbieram 26 tysięcy. O ile dobrze pamiętam. Trochę to potrwa.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
To się znowu irytuje. Duch.
Wyczerpują się zapasy złota.
Duchy dostają wielką wypłatę, 34 sztuki złota. I matka.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
Matka jest fajna. Szkoda, że jest słaba. Nie chce się trenować.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
Rozbudowałem troszkę to i już idzie szybciej. Nie wiem, od czego to zależy. Myślałem, że im większy skarbiec, tym wolniej się napełnia.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
Ale tutaj wszystko jest możliwe. 6 tysięcy, jeszcze tylko 20 tysięcy. A tu jest puste więzienie.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
No już irytacja chyba powinna im przejść w końcu.
Sługi irytują się, nie masz czym płacić. Wyczerpują się zapasy złota. Sługi irytują się, nie masz czym płacić.
Wow. To był.
Zaatakowano twoje stwory. Twoje stwory atakują wroga.
Kurczę, wszystkie stwory poszły dookoła, tylko temu odbiły musiał akurat ten.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
<clears throat> Zresztą to też można rozkopać.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić. Stwory potrzebują większego legowiska.
Za chwilę nie będą potrzebowała niczego.
Gra zapisana. Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Tu bym mógł to przejąć, ale po prostu mi się już nie chce. Znowu tyle czekania.
Stwory dezerterują.
26 tysięcy naładowane.
Stwory potrzebują większego legowiska.
A, ale się te wróżki bagują. Ta się kręci w koło. Jeden rycerz tylko chodzi, a okazuje się, że jest ich tu 4. 4 na 9. poziomie. Mało, dadzą radę. No jeszcze tylko 6 tysięcy chochliki. To tu już chyba nie ma miejsca. Bo w tej części skarbce mają mniejszą pojemność. Jeden segment skarbca może pomieścić dużo mniej złota.
Stwory potrzebują większego legowiska.
Okej. Jeszcze moment.
Gra zapisana.
I uwaga. Oczekiwanie. No i ciach. I ściana poszła. I żółty. I odbił. Żółty. Dobra.
Różki. I jeszcze więcej demonów. Jeszcze. Czarny
Wyczerpują się zapasy złota. Nie stać cię na trening stworów. Zaatakowano twoje stwory. Twoje stwory atakują wroga.
Zwycięstwo, kraina jest twoja. Dobra, przejmę jeszcze to sobie.
Dzień zagłady. Zaatakowano twoje stwory. Twoje stwory atakują wroga. Wejście jest atakowane. Twe sługi wygrywają.
Teraz wszystkie stwory spokojnie idą sobie z powrotem. Okej, to wszystko w młodej miłosnej. <laughs>
Twe sługi przegrywają. Zaatakowano twoje stwory.
Kurde, oni dalej jak
Przegrywają.
Różki są naprawdę słabe.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
Panie wampirze, proszę przejść na moją stronę. Panie wampirze, halo? Dzień dobry, dziękuję. Także ja się z wami żegnam i za chwilę kolejna kraina. Przedostatnia.
Gra zapisana.